Ach, te pierogi, ruskie czy leniwe, na każdą okazję i na każdą chwilę.
To jest ósmy festyn ruskiego budachowskiego pieroga. Budachów zrobił 20 tysięcy, a sąsiednia wioska, która uczęszcza do naszego kościoła w Budachowie, zrobiła 5 tysięcy. Dokładnego przepisu to nie możemy zdradzić, proszę pana, bo wszyscy będą wokół robić. No i w każdym bądź razie w skład pieroga wchodzą ziemniaki, twaróg, przyprawy, no i tłuszczyk. Mamy boczek, mamy słoninkę przetopioną, kto sobie życzy, może i ze śmietanką jeść. Cel jest cały czas i no nie wiem, jak długo my jeszcze, bo tak jak już w moim wieku, to ja co rok mówię, że już ostatni raz, bo już też mam 64 lata, a są przecież młodsze, które mogą robić. Ale jest taki zbrośny cel, robimy wszyscy, sołectwo, urząd gminy, no tutaj wszyscy mieszkańcy do tego się przyczyniają. Z tego względu, że robimy remont generalny całego kościoła. Przez wiele lat remonty były, księży było dużo, każdy coś robił, nie można powiedzieć. Ale teraz to zaczęliśmy tak od dachu, dach zrobiony, już jest elewacja zrobiona w kościele, wymalowany. W tej chwili już robią, no nie wiem, jak się fachowo nazywa, taką zalewkę cementową, a na tym będzie dopiero kładzona posadzka. No i to też około 60 tysięcy. A mieszkańcy wiadomo, większość rencistów, emerytów, popegerowskich rodzin, no ci, co pracują, to mają dzieci, kształcą dzieci i tak dalej, to też tych pieniędzy nie ma. No ale w sumie summarum po 30 zł miesięcznie się składamy.
Miesiąc przygotowania trwały cały maj. 3 razy w tygodniu żeśmy chodzili, zbierali się kobiety i żeśmy tam pracowali. Ja po prostu przy cieście zawsze gniotłam, wyciskałam i podawałam ciasto. No też trzeba, żeby narobić tych pierogów, to jest po prostu trochę pracochłonne, nie?